Chopin, genialny polski kompozytor, pomysłodawca międzynarodowego konkursu pianistycznego jego imienia, największego, najważniejszego i najbardziej prestiżowego wydarzenia muzycznego w naszym kraju. Jak wystąpić w takim konkursie? O tym już za chwilkę. Sprawa dość łatwa, o ile się wyjdzie ze strefy swojego komfortu. Zapraszam do oglądania. Cześć! Zgodnie z obietnicą dzisiaj gościmy u specjalisty od muzyki konkursowej i dowiemy się, jak wystąpić w konkursie chopinowskim. Zapraszam. Kluczowe pytanie, pierwsze pytanie. Jak wystąpić w konkursie chopinowskim?
Najprościej odpowiedzieć, wygrać inny konkurs pianistyczny. Najlepiej w jakimś wrażliwym muzycznie regionie, najlepiej w kraju azjatyckim.
Azjatyckim.
Tak.
No dlaczego?
No bo Azjaci są bardzo wrażliwi na naszego Chopina.
No właśnie, słyszałem o tym, słyszałem o tym, że Azjaci są szczególnie wrażliwi na muzykę Chopina. Z czego to się bierze? Wie może pan?
Dokładnie nie, ale muszę panu powiedzieć, mam swoją teorię. Pan sobie wyobrazić, że jest pan takim samurajem. Idzie pan, musi pan ściąć chłopu głowę mieczem, po południu pan harakiri popełnia, a później pan wraca zmęczony do domu. No i co? Wtedy pan musi odbudować tą swoją wewnętrzną delikatność. Puszcza pan Chopina, bo niczym lepiej się tego zrobić nie da po prostu.
Ale samurajów już nie ma.
Taki przykład był tylko, nie?
Okej, okej. Wróćmy jednak do głównego wątku, bo pan mówił o tym, żeby wygrać jakiś konkurs, a my chcemy się na razie zakwalifikować do konkursu chopinowskiego, a wiemy, że to nie jest rzecz łatwa.
Bardzo dobra uwaga. Mamy tu takie trochę błędne koło, ponieważ żeby się zakwalifikować na konkurs, musimy wygrać inny konkurs. Na szczęście istnieje inna droga i to nawet znacznie moim zdaniem ciekawsza.
No właśnie, no właśnie. Jaka?
Po prostu zgłosić się do eliminacji.
Wiemy, że takie eliminacje to jakieś regulaminy, jakieś wymogi i tak dalej. Na co zwrócić uwagę?
Są trzy rzeczy, na które musimy zwrócić uwagę, żeby zapewnić sobie dziewięćdziesiąt pięć i pół procent sukcesu. Pierwsza rzecz to odpowiednie zdjęcie. Druga, gra na klawiszach. I trzecia, dobór odpowiedniego kawałka w eliminacjach.
Zacznijmy od początku. Zdjęcie.
Tak, to rzecz absolutnie kluczowa.
Zdjęcie.
Po pierwsze, nasze zdjęcie powinno być biało-czarne.
A czarno-białe?
Biało... No, też może być, tak.
Okej. Czyli relacje, proporcje białego do czarnego nieistotne.
Dlaczego? E, to bardzo indywidualna kwestia, zależy silnie od naszej twarzy.
Czy kształt naszej twarzy jest jakoś istotny i tak dalej, czy...
W pewnym sensie tak, powinniśmy starać się jak najbardziej upodobnić do Chopina.
Cenna uwaga, notujcie.
Na przykład, jak wiemy ze zdjęć z epoki, Chopin zwykle wyglądał bardzo cierpiętniczo, więc powinniśmy, zademonstruję, upodobnić się do cierpiętniczego wyrazu twarzy Chopina.
O, to, to bardzo, bardzo, że tak powiem, wrażliwa teraz była.
Dziękuję, dziękuję. No to w moim przypadku <laughs> lata ćwiczenia.
Ale to, to cenna uwaga, notujcie, jeżeli chcecie, zróbcie sobie pauzę, wróćcie do tego, bo to jest naprawdę istotne przy kwalifikacjach.
Tak, bardzo istotne. No i oczywiście nie zapomnijmy, żeby nos odpowiednio zgiąć w haczyk.
Druga rzecz,
Druga rzecz. Otóż mimo wszystko trzeba trochę nauczyć się grać na klawiszach i od razu powiem, jeśli ktoś wam mówi coś innego, to jest to niestety mydlenie oczu.
czyli klawisze. Klawisze, jednak, jednak jest to konkurs pianistyczny, jednak
Tak, klawisze właśnie. No trzeba sobie sprawdzić jakieś klawisze, na przykład takie.
no, no nie uciekniemy od tego, tak? Jeżeli dopiero zac- jeżeli zaczynamy, no to przyłóżmy się, przyłóżmy się.
Nie uciekniemy zupełnie, nie. nie. No tak, jeżeli na przykład wcześniej graliśmy na weselu, to jest to naprawdę duży bonus, no bo wiemy już co i jak, prawda?
Jakieś podpowiedzi? No, to jest... Klawisze klawiszami, mówił pan, klawisze pokazywał pan, natomiast w eliminacjach, w, w nagraniu, które gdzieś tam wysyłamy, to chyba będziemy musieli to zrobić na fortepianie.
Oczywiście.
To to samo?
Nie do końca, ale praktycznie prawie to samo, no bo popatrzmy.
Mhm.
Co pan tutaj widzi?
No jakieś takie białe, powtarzające się.
O! Powtarzające się, powtarzające się, brawo, brawo.
Aha, aha, tak, tak.
To się powtarza. Fortepian ma po prostu więcej tych klawiszy, ale to się powtarzają te segmenciki i jak robimy coś tu, to później przesuwamy rękę, robimy tu.
Aha, bo można dwoma rękami?
Ale rzeczywiście, to jest nawet łatwiej, nawet łatwiej.
Nie, nie trzeba trzymać.
Nie trzeba trzymać, więc na fortepianie nam pójdzie nawet łatwiej niż ja tu w tej chwili.
Fortepian, czy fo, fortepian jest łatwiejszym instrumentem. Jak nauczycie się grać na klawiszach, fortepian nie stanowi żadnej tajemnicy dla Was. Dobrze, to teraz może parę podpowiedzi, jak gramy, tak? Bo tam jest jakaś pewna lista utworów, które musimy, musimy zagrać.
No więc przechodzimy do trzeciego elementu, o którym wspominałem.
No właśnie.
E, Otóż dobór kawałka w eliminacjach. Więc staramy się znaleźć taki kawałek, który jest określony jako C-dur.
C-dur, czyli co? Bo tutaj powiedzmy, nie wszyscy, nie wszyscy znamy aż takie skomplikowane muzyczne wyrażenia, tak?
Tak, ja oczywiście no, z przyzwyczajenia użyłem naszej takiej może hermetycznej tutaj terminologii, ale zaprezentuję.
Hmm? Proszę, proszę bardzo, proszę, bo to jest dla naszych słuchaczy, dla naszych widzów.
Chodzi o to, żeby było jak najwięcej, tak, żeby w kawałku było jak najwięcej tych białych klawiszy. To jest po prostu dlaczego? No bo wygodniej, nie trzeba tej ręki gdzieś tam rozciągać.
E, można grać na samych białych?
Jeszcze raz?
Na samych białych można grać?
No właśnie o to chodzi, o to chodzi, żeby no. było... Czasami tam niestety no, kompozytor powtykał też gdzieś te czarne, ale chodzi o to, żeby jak najwięcej na białych.
Ja, ja, państw, ja Państwu powiem tym, tym wam, tym, tym, tym z was, którzy jeszcze nie mieli takiej okazji próbować, ja kiedyś próbowałem, łatwiej się gra na samych białych, jak trzeba na czarny, no to człowiek nie trafia. To, to, to trzeba naprawdę dużego mistrzostwa.
No, trafi, nie trafi, ale no wiadomo, no, człowiek strzela, Pan Bóg Kule nosi.
Hmm? A, no to, to, no to, no to dobrze. Czyli, czyli wybieramy tylko utwory, czyli patrzycie na listę, szukacie utworów. Piszę C-dur, bierzecie w ciemno, gracie tylko na białych i jest ok.
No. No, tam czasami będą te czarne, ale będzie ich mniej. I tu protip też specjalnie dla pana widzów.
Mhm, mhm.
Jeżeli będzie tam napisany amol, to to jest w zasadzie prawie to samo i też można brać.
No jak, jak to to samo? To amol to jest C-dur, czy...
Prawie, że tak, prawie, że tak. Nie będę tu wchodził w szczegóły, ale chodzi o to, że też będzie no, nasiekane tymi białymi w kawałku.
A, okej, okej. A o to chodzi, o to chodzi, żeby było jak najwięcej białych.
A o to chodzi.
Jak ktoś nie zna nut, to co?
To żaden problem.
O.
Po prostu oglądamy jakiś, jak pan wcześniej wspominał już chyba, tutorial w internecie. No i tam patrzymy, gdzie on tymi, jeszcze raz pokażę klawiaturę, to będziemy widzieć, gdzie on paluszkiem przyciska, no i patrzymy i później też przyciskamy.
Mhm. Ba- bardzo proszę, tak.
No i tak coraz szybciej, coraz szybciej i, i bez nut się uczymy.
Coraz szybciej, czyli czy, czy YouTube ma możliwość, YouTube ma możliwość spowolnienia, tak?
To nawet może jest lepiej.
Bo jak ktoś sobie tam gdzieś tak, bo tak z reguły tak to idzie na tych, na tych fortepianach.
Ma.
E, ważne, żeby to zaczynać powoli.
Można, no chyba że chcemy szybko, no bo niektóre kawałki są wolne, tam andante, jakieś tempo, prawda?
Mhm.
No wtedy możemy zacząć szybko i spowalniać.
A Dante to jest taki rodzaj makaronu. I to nagrywamy, to wysyłamy i co?
No i jeżeli zrobiliśmy wszystko to, o czym teraz mówiliśmy, to mamy dziewięćdziesiąt pięć i pół procent szansy, że jesteśmy w eliminacjach.
Mhm. dziewięćdziesiąt pięć i pół procent szansy, no więcej się nie da, więcej się nie da, a konkurs naprawdę prestiżowy, pięknie to wygląda w C V, jeżeli macie, że wzięliście udział w konkursie, nawet w eliminacjach i tak dalej, także...
To, proszę pana, to, to, to jest niezapomniane przecież, niezapomniane.
Mhm.
A niektórych rzeczy się w życiu nie kupi, nie kupi się, nie kupi się.
Mhm.
Muzyka.
Muzyka.
Wszechświat to muzyka.
Teraz już wiecie, jak wystąpić w konkursie chopinowskim, jak to mówią, do odważnych świat należy. Wysyłajcie zgłoszenia, sztuka stoi przed Wami otworem. Jeżeli się dzisiejszy odcinek podobał, no lajkujcie, subskrybujcie. Jeżeli się nie podobał, no to najpierw subskrybujcie, potem lajkujcie. Czekamy na podpowiedzi kolejnych tematów w komentarzach. Cześć!